Jesteśmy zespołem szkół, w skład którego wchodzą przedszkole, szkoła podstawowa i gimnazjum. Niby szkoła jak każda inna, korytarze, klasy, nauczyciele, uczniowie.
Ale doceniamy to, że uczymy się właśnie tutaj, gdzie dla nikogo nie jesteśmy anonimowi, w szkole z niezwykle przyjazną atmosferą i wyrozumiałymi nauczycielami. Walorem naszej szkoły jest położenie w malowniczej miejscowości na Przedgórzu Paczkowskim, części Przedgórza Sudeckiego. Budynek znajduje się na niewielkim wzniesieniu oddalonym od głównej drogi, co powoduje, że nie ma bezpośredniego zagrożenia dla bezpieczeństwa uczniów.
Miejscowość Jarnołtów jest jednym z najbardziej wysuniętych na południe sołectw gminy Otmuchów.
Szczycimy się tym, że zapewniamy bezpieczny dojazd i powrót ze szkoły. Pracujemy i uczymy się w nielicznych zespołach klasowych. Uczymy się dwóch języków obcych, niemieckiego i angielskiego w zakresie rozszerzonym.
Korzystamy z nowoczesnej pracowni komputerowej i centrum multimedialnego. Zawsze możemy liczyć na wsparcie naszych nauczycieli, mając też świadomość, że spojrzą na nas surowym okiem, gdy coś przeskrobiemy.
Coraz chętniej przystępujemy do realizacji ciekawych projektów, zdobywając nowe umiejętności w nieco inny niż lekcyjny sposób. Jesteśmy dumni, że corocznie pomagamy dzieciom z najuboższych rodzin, przekazując na ręce sióstr Elżbietanek w Nysie dary rzeczowe i pieniężne.
Zawsze pamiętamy o ważnych datach w historii naszej ojczyzny i wydarzeniach, których byliśmy świadkami.
Jesteśmy bardzo aktywną społecznością szkolną. Każdego miesiąca organizujemy ciekawe imprezy szkolne, na których świetnie się bawimy.